Jeżeli ktoś się rozwija tam dobrze w wieku 10-12 lat, to nie jest jeszcze sygnał, żeby stawiać go pod presją i stawiać go przed jakimiś skomplikowanymi wymaganiami technicznymi. Trzeba mu dać wzrastać. My też mamy duże talenty i jest właśnie czasem zapala się taka lampka, no bo mam teraz na przykład dziewczynkę 10-letnią, bardzo, bardzo uzdolnioną. Ona będzie wygrywać prawdopodobnie wszystkie konkurencje typu skok, bieg i rzut przynajmniej do 300 metra. No i teraz można popaść właśnie w tą wynikowość, czyli mamy rekordy i w lekkoatletyce są rekordy tam U14, U16, U18. W piłce nożnej też ktoś ile gol strzeli, ligi są lekkoatletyczne, jest gdzieś ta klasyfikacja. Jeżeli rodzic się na tym zafiksuje, nie będzie widział tego, kim jego dziecko może się stać za lat kilka, no to może tak naprawdę zaprzepaścić jego talent, a zaryzykuję stwierdzenie, że zabić jego talent.